Stosowało się witaminę C właściwie po każdym zabiegu operacyjnym na chirurgii. W tej chwili nie ma rzeczywiście i w ogóle sprzedaży nie ma. Więc najgorsze, myśmy sprowadzali do podawania dożylnego zbór apoteki z Niemiec. W tej chwili również oni się wycofują z tego. Czyli widać, że system zatacza coraz szersze kręgi i nie ma gdzie tej witaminy kupić. Są pokątnie robione preparaty. Pokątnie się uczy osoby, które nie ma nic wspólnego z medycyną, jak podawać kroplówki dożylnie. Przecież to jest bzdura. No, trzeba mieć jakieś pojęcie medyczne, żeby coś takiego zrobić, bo zawsze jakieś powikłanie może być. Ktoś, kto nie ma pojęcia o medycynie, nie poradzi sobie z tym wszystkim. Nie wie, na co zwrócić uwagę, nie wie, jak monitorować to wszystko. No, dochodzimy do absolutnych absurdów. Natomiast pacjenci są tak zdesperowani, że szukają takich osób, podają się leczeniu, o którym nie mają zielonego pojęcia i osoby, które podają, też nie mają zielonego pojęcia. Coś tam słyszały z wykładów tego, co my mówimy, ale to jest wiedza ułamkowa. To niestety no, o tej medycynie trzeba mieć pojęcie, żeby takie rzeczy robić.